Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić e, szybciutko filtr powietrza. Tutaj w, w moim Volkswagenie Passacie jeden sześć benzyna. E, filtr oleju. Tutaj Wam pokazuję numer O P pięćset dwadzieścia sześć przez jeden. Już został wymieniony. Tak samo olej używam e, takiego orlenowskiego Platinum Classic Synthetic pięć W czterdzieści. Ten olej już został wymieniony. Został mi filtr powietrza. Filtr powietrza znajduje się tutaj. Tutaj mamy z Filtrona A P zero sześćdziesiąt jeden przez jeden. Teraz tak, filtr powietrza znajduje się tu. Bardzo łatwo jest go wymienić. Zaraz Wam pokażę, jak go szybciutko wymienić. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o numer filtra, przejęzyczyłem się zero sześćdziesiąt trzy przez jeden oczywiście. I teraz tak spróbuję to jedną ręką zrobić. Czyli ściągam tutaj ten dolot powietrza. I teraz wystarczy tylko odpiąć tutaj te spinki. Jedna, druga. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić to jedną ręką. Aczkolwiek chyba nie, ponieważ tam mamy jeszcze jedną spinkę. Będę musiał niestety odłożyć kamerkę, czy tam zamontować ją, tak żebyście widzieli, żeby można było ściągnąć tą obudowę. Tutaj jest właśnie ten filtr. Także tutaj te dwie spinki mamy odpięte. Tutaj jeszcze jedna jest, kryje się tam pod spodem, pod tym wlotem. Dobra, muszę zamontować inaczej kamerkę i odepnę te spinki, pokażę Wam, jak wygląda stary filtr. Wziąłem sobie tutaj takiego, taki długi śrubokręt, tak żeby odpiąć tutaj te e, zaczepy, tak żeby nie, nie bawić się w rozpinanie tutaj tych wszystkich przewodów i węży. Także tutaj już sobie poluzowałem jedną tą spinkę, teraz drugą. Drugą tutaj dojdziemy. Mhm. A, dobra, poszła. I zobaczymy, czy filterek nam tutaj się pojawi. No proszę. Pojawił się tutaj filtr. Stary filtr. Tak jak mówię, ja tutaj spróbuję to zrobić bez rozpinania tych węży. Jak na złość oczywiście nie chcę wyjść, ale dobra, poradzimy sobie. Wytargamy go na siłę. Eee, dobra, tak wygląda.
Stary filtr. E, tutaj zobaczymy teraz. A nowy wygląda tak. No jest różnica. E, także zaraz sobie zamontuję ten nowy filtr. Ale jeszcze tam widzę, że jest troszeczkę syfu, także odkurzę sobie ten syf. Pokażę Wam, może będzie coś widać. Jest tam trochę syfu, jakiegoś nalotu, także odkurzę to i dopiero zamontujemy sobie nowy filtr. Dobra, kochani, środeczek tutaj, jak widzicie, odkurzony jest. Montujemy filtr. No i kochani, filterek jest już na swoim miejscu. Wymagało to użycia siły. Niestety tutaj e, ta rura tutaj się odczepiła. Także zaraz sobie założę tutaj tą opaskę. Wszystko założę na miejsce. No ale jak widać, filterek ładnie pasuje. Także teraz biorę się za skręcenie tego w całość. No i odpalamy brykę. I kochani, filterek wymieniony, wszystko ładnie spasowało. Tutaj popatrzcie, wszystko jest na swoim miejscu. Także teraz tylko pokrywa. No i zajęło mi to jakieś piętnaście minut. Zaoszczędziłem kilkadziesiąt złotych. E, także dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.